Cześć, ja jestem Tomes, a dzisiaj chciałem przedstawić wam pięć dziwnych teorii, takich mega głupich teorii z kreskówek. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba, zostawicie subika i lajka, a my co? Bez przedłużania zaczynajmy!
Czy SpongeBob sabotuje Skalmara i panią Puff? Teoria opowiada o z pozoru niewinnej gąbce, która jest naprawdę lubiana przez wszystkich. Ale nie do końca. SpongeBob jest naprawdę nielubiany przez panią Puff i Skalmara. Tak naprawdę oni go naprawdę nienawidzą. Naprawdę według nich życie bez SpongeBoba byłoby lepsze. Teoria mówi o tym, że SpongeBob sabotuje Skalmara i panią Puff za to, że go nie lubią. Skalmar nieraz mówił wprost SpongeBobowi, że go nienawidzi i naprawdę go nie cierpi, ale SpongeBob to niby ignorował. W odcinku Tajny Agent Nieruchomości, kiedy SpongeBob i Skalmar są w domku ze sterowanymi wsuwanymi szufladami, SpongeBob wysuwał je i uderzał Skalmara. Widział jego ból, ale to ignorował. Na dodatek się uśmiechał. W naprawdę wielu innych odcinkach SpongeBoba można znaleźć podobne sytuacje, w których SpongeBob sprawia ból Skalmarowi i gąbce sprawia to naprawdę wielką przyjemność. On się z tego dosłownie cieszy. W przypadku Pani Puff jest podobnie. Pani Puff często krytykuje SpongeBoba za to, jak jeździ samochodem, a wszyscy wiemy, jak to wygląda. SpongeBob jednak nie próbuje nauczyć się normalnie jeździć, kompletnie nie przykłada się do tego, jak jeździ, przez co powoduje wypadki, które narażały ją na rany, a ostatecznie trafiła nawet do więzienia.
Gargamel to nałogowy alkoholik. Ale czekajcie, czekajcie. W opisie macie link do Discorda, na którego wpadajcie, ponieważ, ponieważ można tam popisać z fajnymi osobami takimi jak youtuberzy typu Michał, czy zwyczajni ludzie lub moi moderatorzy typu Megi albo Pawska, czy na przykład Radziu. Link masz w opisie, zapraszam. Teoria mówi o tym, że Gargamel miał wszystko, miał żonę, córkę i pracował jako prawnik we wielkiej firmie. Pewnego razu zniszczył wszystko, przez co został zwolniony. Zdesperowany Gargamel po utracie pracy zaczął pić alkohol w naprawdę wielkich ilościach i zaczął widzieć małe stworki zwane smerfami, które tak naprawdę były zwykłymi myszami. Smerfetka to tak naprawdę córka Gargamela, która ucieka od swojego ojca wraz z matką.
Żona Gargamela ponownie wychodzi za mąż za bogatego i o wiele starszego faceta, Papę Smerfa. Kiedy żona umiera, Papa Smerf ma wszystkie prawa do opieki nad Smerfetką, natomiast Gargamel chce za wszelką cenę odzyskać córeczkę. Natomiast Papa Smerf jako nowy opiekun Smerfetki wmawia jej, że Gargamel to zły pan, którego nie może spotykać, inaczej ją zje. Gargamelowi nie udało się odzyskać córki, przez co popadł w jeszcze większą depresję. Gargamel zaprzyjaźnił się ze starym kotem dachowcem, którego nazwał Klakier, i razem wspólnie pałali nienawiścią do małych niebieskich ludzików, które nazwał Smerfami. Smerfy to komuniści. Wiele osób widzi w Papie Smerfie Józefa Stalina.
To nasz Papa Smerf, to
Natomiast Ważniak to Lew Trocki. I to nie tylko z powodu okularów. Ważniak krytykuje poczynania innych smerfów. Daje im lekcje i pełni rolę wroga publicznego. Jest jedynym smerfem, wobec którego wszyscy używają siły. Papa Smerf jako Stalin stoi na czele wielkiego państwa, czyli miasta smerfów. Ta teoria jest dużo dłuższa i dużo bardziej zawiła. Link do tej teorii macie w opisie. Czy Kudłaty jest zoofilem? W serialu Brygada Detektywów Kudłaty chodzi z Velmą, jednak w głębi duszy coś czuje do Scoobiego. Jego mózg wymyśla, że pies jest o niego zazdrosny, a Velma ma tego dosyć. Przez wiele lat znosiła miłość Kudłatego do Scoobiego, ale teraz chciała być z nim. Z tego powodu była naprawdę bardzo zazdrosna o Scoobiego. W tej wersji Kudłaty ostatecznie zostawił Velmę dla swojego psa, a reszta Brygady Detektywów oraz Velma udawali, że pies jest uczłowieczony i ze spokojem pozwalali Kudłatemu miło, naprawdę bardzo miło spędzać czas ze swoim psem na tylnych siedzeniach wehikułu tajemnic. Czy Gumball i Darwin są ćpunami? W serialu Niesamowity Świat Gumballa są takie odcinki jak Płatki, jak można zobaczyć coś w stylu fazy, jakby chłopacy, czyli Gumball i Darwin byli po czymś i mieli fazę. W tych odcinkach postacie Gumballa i Darwina losowo zmieniają miejsce, w którym się znajdują, wyobrażają sobie, że są raz w centrum handlowym, a raz w ogrodzie. W odcinku Kartofle Darwin poszedł do psychologa, ponieważ wyobrażał sobie, że na głowach jego towarzyszy są kartofle. Następnie wyobrażał sobie, że kartofle z nim rozmawiają. W tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. W komentarzu możecie napisać, jakie teorie mam omówić w następnym odcinku. I co, widzimy się już w następnym filmie, więc wow! Boom zjazd!
Ej! Nadchodzą!
Leslie, gdzie jesteś? Leslie!